Cześć, dzień dobry. Dzisiaj, o ile dobrze się orientuję, mamy wtorek. <clears throat> Ja się nie wyspałam totalnie. Powiem Wam w ogóle, że nie mogłam zasnąć wczoraj. E, najpierw się kręciłam, potem doszłam do wniosku, że trudno, no nie tracę czasu, idę na dół, coś tam popiszę, poredaguję i tak dalej, więc zrobiłam tak. Potem wróciłam na górę, bo już czułam, że mam takie ciężkie oczy. Ale znowu nie mogłam zasnąć i nie wiem, o której mogłam, przed pierwszą chyba dopiero udało mi się zasnąć, więc późno. A wiadomo, dzisiaj od rana pobudka przez dziewczyny, mamu, mamu. No ale co no. Jak trzeba, to trzeba. Coffee. No dzisiaj żadnych takich konkretniejszych planów nie mam. Eee, ale zobaczymy, tak wiecie, daje się porwać dniu. W sumie obiad jest. Nie wiem, czy zrobię coś nam słodkiego. W sumie chyba mam jeszcze wszystkie składniki na pieguski. Ale nie wiem w sumie, czy mam chęć znowu robić pieguski. Może poszukam co, czegoś innego, czegoś nowego. Warto czasem poeksperymentować. Yy, I, i tak o, pogadam potem do Was. I tak, fakt faktem, wczoraj nagrywałam, ale nie jestem zadowolona z tego, jak to wyszło, więc pomyślałam, że dogram jeszcze raz szybki haul. I tak, to co tutaj widzicie, to jest moje zamówienie ze sklepu O H Kids. W zasadzie to jest taki lump online prowadzony na Instagramie. Liluś, Lili.
Łapie.
Nie wolno tak. E, gdzie tak, tak jak chyba większość tego typu sklepów, e, wrzutki pojawiają się raz w tygodniu w środę. Ja powiem Wam szczerze, na początku byłam bardzo sceptyczny, sceptycznie nastawiona do tego typu sklepów. Jakoś tak, nie wiem, no wydawało mi się, że wiecie, że zawsze mogę iść do lumpa. E, więc tak, no ja tak zawsze sobie myślałam, kurczę, no mogę przecież sama jechać do lumpa, no bo no największa przyjemność, wiadomo, i złapać coś w często, no nie oszukujmy się, dużo niższej cenie, ale mm, jakby ja sama widzę i wy pewnie też widzicie, że no u mnie ostatnio te wyprawy do lumpa nie są zbyt częste, zresztą też jakby ja nie chcę kusić losu, na zasadzie wiecie, że pojadę może po dwie, trzy rzeczy, a wrócę z dwudziestoma rzeczami, bo zdarza się, nie powiem, że nie.
Więc pomyślałam, że tego typu wrzutki będą fajne, tym bardziej, że tam na przykład są marki takie jak Newbie, na którą ja chyba trafiłam dosłownie dwa razy. I często pojawiają się, bardzo często zdarza się też merino, na której ja szczerze mówiąc nie wpadam w lumpie, albo po prostu do tej pory jakoś nie zwracałam za bardzo uwagi, więc następnym razem no, muszę jednak zerknąć. I co? Więc no koniec końców decyduję się na tą opcję. Tam czasem, wiecie, czasem wyjdzie mi jedna rzecz. Właśnie super jest to, że nie musimy um, tak jakby od razu brać tego zamówienia. Na zasadzie, odbywa się to na takiej zasadzie, że możemy przytrzymywać chyba trzy tygodnie tą paczkę i tam w razie czego coś dobierać, więc też wiadomo, że wtedy ta wysyłka nam się bardziej opłaca, tak? Bo <clears throat> mnie właśnie często przed różnymi zakupami internetowymi powstrzymuje to, że ja na przykład potrzebuję dwóch rzeczy, no ale na przykład nie opłaca mi się płacić za wysyłkę, więc sobie dobieram, dobieram. Teraz też była jakaś wyprzedaż, więc też udało mi się coś złapać, więc no koniec końców uważam, że opcja jest naprawdę bardzo spoko. Jeśli ktoś na przykład nie chodzi po lumpach, chce mieć te ciuchy takie, bym powiedziała, yy, wyselekcjonowane, o może w ten sposób, no to super, tym bardziej, że tej, z tego co się orientuję, pani też zajmuje się jakimś tam odplamianiem i tak dalej, więc no mówię, dla mnie bomba. Mamy parę rzeczy, jestem z tych rzeczy naprawdę bardzo zadowolona. Zakładam dziewczynom, tutaj też były takie trzy, no cztery rzeczy, na których najbardziej mi tak zależało. Ale co, no zaraz Wam wszystko wyciągnę, pokażę, tak tutaj wiecie, moja gadanina tak tytułem wstępu, bo też dużo osób tak pyta, o co chodzi. Mm. Ja już wiecie, tak myślę, że no, takie sklepy, takie wrzutki są bardzo popularne i w zasadzie każdy też się orientuje, ale czasem pojawiają się pytania, o co z tym chodzi, więc tak mam nadzieję, że Wam nieco przybliżyłam temat, że yy, to jest taki lump online, gdzie wrzutki pojawiają się raz w tygodniu i wszystko na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy, więc też yy, no tutaj wiecie, trzeba, yy, trzeba siedzieć i, i się orientować. I po kolei, na tym bardzo mi zależało, to jest taka kurtko, koszula, bardzo fajna, e, więc to wzięłam dla Lilsona. Uwaga, na tym też bardzo mi zależało, to jest taki kombinezon, tak jak widać, w bardzo ładnym kolorze. E, taki mm, w środku ma polarek, nie jest jakoś szczególnie mm, gruby, więc taki na jesienną pogodę, ale E, to jest rozmiar osiemdziesiąt sześć, tylko że wiecie co, to jest dobre na Lilę. Więc y, liczyłam, że będzie dla Dalutki, ale niestety. I tak, dobra, lecimy. Tutaj mamy sweterek, bardzo ładny. Powiem Wam, że stan po prostu idealny. To jest H M e, dla Daluśki. E, uważam, że takie sweterki są super, kiedy potrzebujemy jakiejś dodatkowej warstwy. Dla Lilsona, na jakieś tam, wiecie, wyjścia, mamy taką kamizelkę, bardzo ładna, już wczoraj przymierzałam. Modelka moja naczelna.
I co?
Tak, zaraz pokażemy. Tutaj sukienka, też bardzo mi na niej zależało, jak polowałam. Prześlicznie wygląda. Dla Dalutki. Mój hit. Sweterek, już kochanie mama pokaże. Sweterek w liski, bo Daluśka lubi, mówi ich. Dalusiu, powiesz lis? To powiedz lis. Powiesz lis? Tu jeszcze mamy sukienkę numer dwa, taka na święta, kurczę, no ja to widzę, naprawdę. Leginsiki, takie nieco cieplejsze, z takiego prążkowanego materiału, też bardzo ładne, bordowe. O, dziękuję Ci, kochanie. Tu mamy piżamkę taką w rybki.
Bo ona lubi lip.
Yy, lubi rybki siora.
No, jak się wieją się lipki, jak przyjdą o tak.
Tak, płyną o tak. I dwa plusy wielkie. Nie są stopy zabudowane i suwak, więc super, naprawdę. Dasz mi? O, dziękuję. Tutaj mamy takiego bodziaka z misiem, delikatny, bardzo ładny.
I taki biały.
I taki, taki biały. I ostatnia rzecz to taka bardzo prosta bluzeczka paski.
Lata luz.
Tak, tutaj ma kieszonkę dla Dalusi. A kto jest moim kotem? Dalusiu, kto jest kiciusiem? Kto jest kiciusiem? Także tak, nie tylko koty lubią pudełka. U nas też, dziewczyny. E, wcześniej, jak miałyśmy jakieś takie wysokie pudło, to e, jak Kuba wracał z pracy, to mówiłam właśnie do Lili, żeby szybko się schowała, to ja ją zamknę i zrobię tacie niespodziankę.
Miałam z Wami chwileczkę pogadać, więc powiem Wam, jaki temat ostatnio mnie gnębi. Tak wczoraj w sumie też myślałam o tym. A mianowicie, na przykład jak usypiam Daluśkę, no to zwykle zabiera mi to tak powiedzmy dwadzieścia, czasem nawet czterdzieści pięć minut. I ja jakby zamiast, wiecie, cieszyć się z tego, że mam tą chwilę takiego spokoju, ciszy, ewentualnie czasu, żeby poczytać książkę, to mam czasem wrażenie, że po prostu ucieka mi czas, że wiecie, ja marnuję czas. I wczoraj też jak nie mogłam usnąć, to tak leżałam i biłam się z myślami, czy wstać, zejść na dół i coś tam zrobić, czy po prostu sobie poleżeć, tak wiecie, poleżeć w ciemności, w ciszy. I zauważyłam, że coraz częściej łapie mnie właśnie takie poczucie takiego straconego czasu właśnie, że wiecie, ja nic nie robię, tylko ten czas mi ucieka przez palce. I to jest straszne. Też coraz częściej łapię się na tym, że chciałabym zrobić wszystko, po prostu złapać kilka tych przysłowiowych srok za ogon, ale się nie da i uwiera mnie to strasznie. Więc yy, tak wydaje mi się, że pewną pomocą będzie określenie priorytetów, co jest dla mnie w danej chwili najważniejsze, co bym chciała zrobić, a co zrobię, jeśli mi się uda, bo inaczej po prostu... Czasem tak mam, że chcę zrobić wszystko, a przez to właśnie, że nie wiem, na czym się skupić, to robię nic. Nie wiem, czy wy też tak macie. Więc no właśnie, określenie tych priorytetów, co jest w danej chwili dla mnie najważniejsze. Mam wielką nadzieję, że to mi jakoś tak pomoże zebrać myśli. Po prostu, wiecie, w tak nakierować się właśnie na jedną rzecz i potem powolutku, powolutku wszystko odhaczać. Nie mam tak ciągle. Są takie dni, kiedy super potrafię się zorganizować, wiem po kolei, co mam odhaczać, a są takie dni, kiedy bym chciała zrobić wszystko i, i nie robię nic. I, i potem tak się dręczę i męczę, że w ten sposób wyszło. Też powiem Wam szczerze, że <clears throat> na przykład mam takie dni, kiedy wiecie, tak siedzę sobie z dziewczynami i na przykład łapie mnie tak, taka myśl, że kurczę, nie przeczytałyśmy dzisiaj książek i, i wiecie, i to jest po prostu taka wielka tragedia, bo nie wiem, bo ja czasem tak sobie myślę, że przecież no skoro dzisiaj ich nie przeczytałyśmy, to przecież już nigdy w życiu ich nie przeczytamy. A dziewczyny są jeszcze małe, ja wiem, że ten czas szybko leci, ale mimo wszystko wydaje mi się, że mamy jeszcze dużo czasu, więc zdążymy tych książek nawet na pamięć się nauczyć. Ale miewam właśnie takie momenty, że, że tak wiecie, nie zrobiłyśmy czegoś, nawet no nie przeczytałyśmy książek, nie pobawiłyśmy się czymś i mam taki lęk, że, że już nie zdążymy tego zrobić. To jest głupie i takie irracjonalne, ale zdarzają mi się takie momenty. Także tak, pomyślałam właśnie, że będę czasem tak się do Was odzywać, tak bardziej prywatnie niż na zasadzie, wiecie, no tu zrobiłam to, tam upiekłam ciasto, tu ukręciłam obiad.
Nie wiem, potem oczywiście wyjdzie, czy to było słuszne, czy niesłuszne, ale no tak pomyślałam, że podzielę się z Wami jakimiś takimi moimi odczuciami, spostrzeżeniami. Fajnie jest, znaczy może fajnie i nie fajnie, ale czasem dobrze jest wiedzieć, że nie jestem w czymś jedyna. Właśnie kiedy ostatnio Wam mówiłam o tej złości, to parę osób mi napisało, że ma bardzo podobnie i że nie jestem jedyna i to mnie tak troszeczkę pokrzepiło. Wiem, co dalej z tym wszystkim zrobić. No ale tak właśnie pomyślałam, że jak będzie jakaś tam okazja albo coś mnie tak będzie, wiecie, zadręczało, to po prostu się, że tak powiem, wygadam. I, i tak o. Wyszliśmy się trochę przewietrzyć, dotlenić, połapać witaminkę, chociaż coś tego słońca nie ma. No ale chociaż trochę pochodzimy, zawsze tak inaczej, żeby, wiecie, po obiedzie nie zapaść w jakiś tam sen. W sumie jeszcze tutaj aż tak daleko ja z dziewczynami nie byłam. Kuba chodził do lasu, bo był i na jagodach, i na grzybach.
Jest tak.
Wow! Dzisiaj jednak nie będę robić ciasta, ale naszło mnie na zrobienie ym, pierogów, klusek leniwych, chyba pierogów, poprawna nazwa. Yy, miałam trochę ziemniaków takich z poprzedniego obiadu, więc odrobinkę dorzuciłam. To, co mi zostało, yy, twaróg, zaraz dorzucę jajko, mąkę i będę gotować. U nas zawsze się jadło to na słodko, czyli właśnie z bułką tartą i z cukrem. Tak myślę, że jeszcze dodam chyba trochę cynamonu do ciasta.
No i zobacz jeszcze tak, opa.
Nie.
No musisz ugnieść, o pięknie.
A tak miało być.
Dobra. Chowam się przed moimi dziewczynami w łazience, ale tak wykorzystuję okazję, że woda mi się gotuje. Nałożę sobie jakąś taką tyciulką pielęgnację na włosy, bo dzisiaj będziemy je ciąć tak. No, cięcie tak myślę, że dosyć konkretne pójdzie. Moje włosy nie są jakieś, wiecie, długie. Czy podobno ta długość już uchodzi za taką dłuższą. E, miałam je zapuszczać, w sumie zapuszczam od zeszłego roku, tak, rok i miesiąc mniej więcej zapuszczam. Ale jednak dochodzę do wniosku, że tak, no style zetniemy. Jakoś tak, nie wiem, lubię siebie w takiej długości. Mam wrażenie, że te włosy od razu są takie lżejsze, takie bardziej zadbane. No też na pewno moim końcówkom nie zaszkodzi, jeśli wiecie, troszeczkę się je przytnie. Też stosunkowo niedawno Kuba mi przycinał włosy. Ale tak, no taki, taki jest plan, taki jest mój pomysł. W ogóle to grzywkę bym sobie jeszcze ścięła, ale to już musiałabym zrobić u fryzjera. A że fryzjer drogi, to wiecie. Na razie się wstrzymam z grzywką. Ciachniemy z długości po prostu. Mój mąż najlepszym fryzjerem.
I tak, dzisiaj użyłam oleju z awokado, bo Wam na pewno wspominałam, że moje włosy bardzo się lubią z tym olejem. A ja w sumie lubię się z awokado. No i ta maska Sesio trzyminutowa, nawilżająca z aloesem. Myślę, że to będzie takie spoko combo.
No i dobra, raz, dwa, trzy i po krzyku. Włosy są dużo, dużo krótsze. Ale fajnie. Powiem Wam, że czuję, że będą schły w jakieś pół godziny maksymalnie. Spoko. Dla mnie to wiecie, tylko włosy odrosną, a jakoś tak jednak wolę siebie w krótszych. Mam wrażenie, że tak wyglądam jakoś świeżej, tak bardziej z pazurem może. Więc, no mówię, bardzo lubię. No i na pewno odżyją mi trochę.